W Galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury można oglądać wystawę prac ilustratorki, malarki Anny Pol, Książkowe przykłady. Składa się na nią kilkadziesiąt wielkoformatowych okładek książek jej autorstwa, w tym między innymi słynnych Chłopek Joanny Kuciel-Frydryszak, N z Zielonych Szczytów Lucy Maud Montgomery czy serię opowiadań Ernesta Hemingwaya. Zostały one wybrane z około tysiąca zaprojektowanych przez artystkę dla największych wydawnictw w Polsce. Skąd czerpie pomysły na ich tworzenie?
Tak naprawdę pomysł jest w książce i wystarczy go tylko znaleźć. Czasami y, pomysł musi odzwierciedlać y, klimat książki, czasami y, no zazwyczaj jest to, jest to coś, co jest w książce. Y, czytając zastanawiam się, co najlepiej y, odda jej klimat i y, albo ideę, którą niesie dana książka, więc zazwyczaj tak to wygląda.
Na wystawie prezentowane są różnorodne okładki wykonane przez artystkę w rozmaitych technikach, barwne, kontrastowe i radosne, czasem minimalistyczne, zawsze spójne z typografią, którą także sama projektuje.
Jeśli chodzi o technikę, zawsze dobieram ją o, do konkretnego pomysłu. Czasami są to ilustracje robione ręcznie, ołówkiem, malowane. Często używam w swoich pracach kolaży, ale też często robię okładki ze zdjęciami, jeśli tego wymaga projekt. Są takie, które bardziej pamiętam albo do których mam olbrzymi sentyment, tak jak na przykład do wszystkich okładek do Sylwii Plath, albo serie biograficzne, kiedy poznaję czasami autorów książek i wtedy mam do nich jakiś taki też sentyment duży. Ostatnio okładką, o której często się mówi, są chłopki, więc myślę, że przez często zadawane pytania na ten temat będzie to jedna z bardziej zapamiętanych.
Anna Pol jest w ciągłym ruchu i twórczo eksperymentuje, czerpie inspiracje między innymi z internetu, przede wszystkim ogląda okładki książek w księgarniach.
Z takich twórców, których bardzo cenię sobie, to jest Rodrigo Corral, którego okładki uwielbiam, także Peter Mendelsund. Z polskich mam kilku kolegów i koleżanek, które bardzo cenię i lubię, między innymi Piotr Zdanowicz, który robi przepiękne okładki do między innymi poezji. Tomek Majewski, który robi świetne okładki dla Pauzy. E, oczywiście Przemek Dębowski, e, autor większości okładek charakterów. No, mogłabym tak długo wymieniać.
Książkowe przykłady w Galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury to także egzemplarze wybranych książek, do których okładki projektowała artystka. Pochodzą one z bibliotek prywatnych oraz wydawnictwa Marginesy. Wystawa prezentowana jest w ramach czwartego festiwalu Baśniowy Świat Stanisława Jachowicza. Będzie można ją oglądać do szóstego stycznia.